Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam moją kolekcję kotów LPS-ów. Pierwszym kotem, którego Wam pokażę, to będzie Kicia. Ma brokat i jest strasznie słodka. Drugim kotem to będzie Lisia. Mój jeden z ulubionych pet shopów. Bardzo mi się podoba. Trzecim kotem to będzie Róża, też jeden z moich ulubionych kotów. Ma takie niebiesko-czarne oczka. Teraz mamy tutaj złotowłosego. Ma zielone oczy, ładną czuprynkę. Następny kot to jest Kicia. Ma takie niebiesko, takie jakby zielone oczy i jest strasznie różowa. Następnym moim kotem to będzie Lisek. Ma zielone oczy oraz niebieski, czerwony nosek. To moje pet shopy. Pierwszym moim pet shopem, którego dostałam oczywiście z kotów, to była Róża. Dlatego tak ją strasznie lubię teraz. Ten pet shop to był też jeden z moich ulubionych, tylko że tak mi się trochę przestał na razie podobać. Teraz to na razie lubię tego, lisie i różę. Ostatnim z moich pet shopów, który dostałam z kotów, to był ten lisek. Na dzisiaj koniec moich pet shopów, kotów. Narka.